Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Żmuda, jestem właścicielką pracowni naprawy dywanów i kilimów w Warszawie. Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać niezwykły okaz z mojej prywatnej kolekcji. Najstarszy kilim, który do tej pory udało mi się uzyskać. Jest on szczególnie bliski mojemu sercu ze względu na to, że jest to prezent od córki pani Marii Bujakowej, od pani Magdaleny. Wisiał w domu jej dziadka we Lwowie, pana profesora Franciszka Bujaka. Jest niezwykle cenny również z tego względu, że jest to kilim sygnowany, sygnowany niezwykłym znakiem, który później Polakom kojarzył się niezbyt przyjemnie, ale w tamtych czasach był symbolem szczęścia. Widoczna na tym kilimie swastyka jest symbolem stosowanym przez bardzo znaną i cenioną kilimkarnię pani Antoniny Sikorskiej z Czernichowa koło Krakowa. W tej pracowni były wytwarzane kilimy najwybitniejszych twórców tego okresu. Działała ona w zasadzie od końca dziewiętnastego wieku, czyli od tysiąc osiemset osiemdziesiątych lat do roku tysiąc dziewięćset dwunastego. Pracownia pani Antoniny Sikorskiej sygnowała swoje kilimy swastyką do końca dziewiętnastego wieku, więc sądzę, że ten kilim jest właśnie z tego okresu. Mam z tej pracowni przecudowny, muzealny okaz projektu Stanisława Wyspiańskiego Pelargonie, o którym jeszcze Państwu opowiem, ale tam już jest zupełnie inny symbol, czyli jedna belka pionowa z trzema poprzecznymi. I tym symbolem pani Antonina sygnowała swoje kilimy już po tysiąc dziewięćsetnym roku. W końcu dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku pracownia pani Antoniny Sikorskiej była niezwykle ceniona ze względu na wysoki kunszt tkaczek, które zatrudniała. Do jej pracowni zgłaszali się ze swoimi projektami najwybitniejsi twórcy ówczesnej Polski, tacy jak Stanisław Wyspiański, Józef Mehoffer, Tichy. Oni wszyscy oczekiwali, że właśnie tam ich projekty zostaną zrealizowane najlepiej i w najdoskonalszej formie. Kilimów, które powstały w pracowni pani Antoniny Sikorskiej, nie ma dużo niestety. A najwięcej, z tego co wiem, znajduje się w zbiorach Muzeum w Krakowie oraz w zbiorach Muzeum w Łodzi. Natomiast dlaczego jest ich tak mało? Właśnie ze względu na to, że pracownia ta zakończyła swoją działalność w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, czyli w zasadzie przed okresem tego olbrzymiego boomu na kilimy, jaki nastał po wystawie światowej w Paryżu. Dlaczego kilimy tkane w pracowni pani Antoniny Sikorskiej były tak piękne i precyzyjne? Już Państwu pokazuję. Cały sekret w mojej ocenie tkwił w tym, że stosowano bardzo cienko przędzioną wełnę. Tutaj mamy te fragmenty rozsnute, na których widać, jak cieniusieńko uprzędziona była ta wełna. Równie cieniusieńkie były nici osnowy lniane, przez co można było uzyskać, tkając kilimy, bardzo precyzyjny rysunek i odtwarzać z kratkówek, które wykonywali artyści, dokładny wzór i w ten sposób efekt był naprawdę przecudowny. W ten sposób zostały również utkane przepiękne pelargonie, które stworzył Stanisław Wyspiański w zasadzie niedługo przed swoją śmiercią, bo według bibliografii zostały one utkane właśnie w pracowni pani Antoniny Sikorskiej w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Sądzę, że ten konkretny kilim, który jest stosunkowo duży, podejrzewam, że był tutaj wykon-, wykorzystany jako zagłówek przy, przy łóżku, jest prawdopodobnie w mojej ocenie właśnie z końca wieku, więc podobnie jak pelargonie jest okazem muzealnym. Wymaga jednak sporo pracy. Właśnie znalazłam teraz dla niego czas i będę starać się naprawić to, co się uda.